Wydarzenia. Najbardziej wiarygodny program informacyjny w Polsce.
Igor Sokołowski, dobry wieczór. Jest niedziela, dwudziestego ósmego stycznia. Zaczynamy wydarzenia. Trwa trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Orkiestra gra dla płuc po pandemii.
sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.
A dlaczego to jest ważne, żeby pomagać? Synu, może ty chcesz powiedzieć?
E, żeby, żeby uczynić dobro.
Zbliżają się wybory.
Nieoficjalna, ale już ruszyła.
Będziemy znowu rządzić.
Trzeba przygotować siłę narodu.
Kampania tak naprawdę się toczy. Ci wyjechali w Polskę, a my podejmujemy decyzję i zmieniamy Polskę.
Nowi członkowie P K W wciąż niezaprzysiężeni.
Prezydent opóźnia ich powołanie tylko dlatego, że tam są jeszcze działacze PiSu z tamtej kadencji.
Termin jest do początku marca, na pewno zostanie procedura domknięta.
Miliony złotych serc na ulicach i miliony złotych na koncie pomogą w leczeniu płuc po pandemii. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra od lat, ale w tym roku dołączyli ci, którym jeszcze niedawno grać nie było wolno. Wszyscy liczą na rekord, ale równie ważne jest to, że znów możemy na siebie liczyć. Anna Krawczyk-Szot.
Biegiem w Warszawie, na rowerze w Poznaniu, konno w Łodzi. Z orkiestrą można grać na różne sposoby, tu wspólny jest cel.
Dla Jurka i dla płuc.
Zawsze warto pomagać.
Dzieci się urodziły jako wcześniaki. Byliśmy beneficjentami wszystkich w zasadzie sprzętów, które były w szpitalu, więc mamy teraz do odpracowania.
W tym roku do akcji włączyło się sto dwadzieścia tysięcy wolontariuszy. Ich znakiem rozpoznawczym jest taka puszka.
Jest już w miarę ciężka.
Bywa też solidnie napakowana.
W Krakowie była puszka, w której było jednorazowo sto tysięcy złotych.
Zbiórka prowadzona jest nie tylko w Polsce, ale na całym świecie.
W tym dwa bieguny, a więc i północny, i południowy.
Po latach przerwy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy znów grają mundurowi.
Żołnierze zawsze bardzo chętnie biorą udział w tego typu charytatywnych przedsięwzięciach.
W stolicy strefa wojskowa pojawiła się na błoniach Stadionu Narodowego. To już Gdynia. Tu obok żołnierzy sprzęt prezentowali strażacy, a ratownicy medyczni szkolili z pierwszej pomocy.
A dlaczego to jest ważne, żeby pomagać? Synu, może ty chcesz powiedzieć?
E, żeby, żeby uczynić dobro.
A czyniąc je, można wzbogacić i siebie, także całkiem dosłownie, choćby o licytowane w sztabach cenne przedmioty, jak tu w Gdyni.
Na internetowych aukcjach orkiestry do upolowania i sukienka Igi Świątek, i słynne Seicento, które brało udział w kolizji z rządową limuzyną Beaty Szydło. Pod młotek za sprawą marszałka Sejmu idzie też barierka sprzed parlamentu.
Ta barierka jest do wylicytowania. Mam nadzieję, że posłuży Wam dobrze. Przykład właśnie do otwierania się na innych.
Niektóre z aukcji już osiągają zawrotne sumy.
Oferujemy wylot dla dwóch osób tym oto śmigłowcem na Grand Prix e, żużla.
Ale cenne są i takie gesty. Wszystko, by zebrać jak najwięcej w tym roku na pulmonologię.
Płuca po pandemii wymagają yy, diagnozy, wymagają leczenia, wymagają rehabilitacji. I my to chcemy robić z udziałem najnowocześniejszych urządzeń.
Potrzebny sprzęt trafić ma do co najmniej kilkunastu oddziałów dziecięcych i kilkudziesięciu dla dorosłych.
Zrobimy wszystko, żeby sprzęt został kupiony, dostarczony i zaczął działać do końca tego roku.
Ojej, czyli nie ma wakacji.
Tu liczy się czas, bo potrzeby po kowidzie są ogromne.
Ci, którzy przeszli najciężej, najpilnie potrzebują sprzętu do rehabilitacji. Na rehabilitację w Polsce czeka się średnio blisko trzysta dni.
Dodatkowy sprzęt oznaczony sercem orkiestry ma to zmienić.
Dobrze jest pomagać, dobro wraca.
Anna Krawczyk-Szot, Wydarzenia.
Na spotkaniach Wolnych Polaków.